Jedenasty rozdział Ewangelia Jana. A był chory pewien człowiek, Łazarz z Betanii, z miasteczka Marii i jej siostry Marty. A to była ta Maria, która namaściła Pana maścią i wycierała jego nogi swoimi włosami. Jej to brat Łazarz chorował. Siostry więc posłały do niego wiadomość: Panie, oto ten, którego miłujesz, choruje. A gdy Jezus to usłyszał, powiedział: ta choroba nie jest na śmierć, ale na chwałę Bożą, aby przez nią był uwielbiony Syn Boży. Jezus zaś miłował Martę, jej siostrę i Łazarza. A gdy usłyszał, że choruje, został jeszcze dwa dni w miejscu, w którym przebywał. Lecz potem powiedział do swoich uczniów: chodźmy znowu do Judei. Uczniowie mu powiedzieli: Mistrzu, Żydzi dopiero co usiłowali cię ukamienować, a znowu tam idziesz? Jezus odpowiedział: czyż dzień nie ma, czyż dzień nie ma dwunastu godzin? Jeśli ktoś chodzi we dnie, nie potknie się, bo widzi światłość tego dnia. A jeśli ktoś chodzi w nocy, potknie się, bo nie ma w nim światłości. To powiedział, a potem dodał: Łazarz, nasz przyjaciel, śpi, ale idę, aby obudzić go ze snu. To jest obraz zmartwychwstania. Wtedy jego uczniowie powiedzieli: Panie, jeśli śpi, będzie zdrowy. Ale Jezus mówił o jego śmierci, lecz oni myśleli, że mówi o zaśnięciu zwykłym snem. Jest nawiązanie do snu. Wówczas Jezus powiedział im otwarcie: Łazarz umarł. I ze względu na was raduję się, że mnie tam nie było, abyście uwierzyli, ale chodźmy do niego. Wtedy Tomasz, zwany Didymos, powiedział do współuczniów: chodźmy i my, aby z nim umrzeć. Z Jezusem. On to powiedział bardzo odważnie, bo ponieważ tutaj już wszyscy na Jezusa napierali i chcieli go po prostu zamordować. I patrzcie, co tu się dzieje dalej. Kiedy Jezus przyszedł, zastał go już cztery dni leżącego w grobie, a Betania była niedaleko Jerozolimy w odległości około piętnastu stadiów. A wielu Żydów przyszło do Marty i Marii, aby je pocieszyć po stracie brata. Gdy Marta usłyszała, że Jezus nadchodzi, wybiegła mu naprzeciw, ale Maria siedziała w domu. I powiedziała Marta do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Ale i teraz wiem, że Bóg da tobie cokol- o cokolwiek go poprosisz. Jezus jej odpowiedział: Twój brat zmartwychwstanie. Patrzcie, jaka jest wiara Marty. Marta mu powiedziała: Wiem, że zmartwychwstanie przy zmartwychwstaniu w dniu ostatecznym. Łazarz nie jest w niebie. On śpi i czeka na zmartwychwstanie.
I powiedział do niej Jezus: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy we mnie, kto we mnie wierzy, choćby i umarł, będzie żył. A każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nigdy nie umrze. Czy wierzysz w to? Zaśnie i zmartwychwstanie. Odpowiedziała mu: tak, Panie, ja uwierzyłam, że Ty jesteś Chrystusem, Synem Bożym, który ma przyjść na świat. Czy Ty wierzysz prawdziwie wiarą apostolską, wiarą Chrystusa? Przestrzegasz Bożych przykazań i idziesz za Nim? Tak samo Łazarz nie był w żadnym niebie, on wyszedł z grobu, nic nie mówił: wow, ja cię kręcę, ja byłem u Ojca, a Ty znowu mnie tutaj na ziemię sprowadziłeś. On obudził się, duch wrócił do niego, tak samo jak Jezus uzdrawia dziewczynkę, mówi do niej talita kum, talita kumi, dziewczynko, mówię ci, wstań. W innej Ewangelii jest to napisane. Córka Jaira, talita kumi, dziewczynko, mówię ci, wstań. Wtedy duch wrócił do niej, czyli ożywcze tchnienie Boże. Duch jest życiem, duch jest prawdą. Duch stanowi o życiu. Tchnienie Boże powróciło do niej i ona ożyła, bo człowiek żyjącą duszą jest, kiedy jest w ciele i kiedy funkcjonuje. Jeżeli ciało umiera, to człowiek, dusza umiera. I Jezus umarł całkowicie, a nie w jakiejś postaci innej sobie jeszcze gdzieś tam chodził. Bardzo ważne jest, żeby to rozumieć, bo jeżeli tego nie rozumiesz, to nie zrozumiesz innych równie ważnych rzeczy w piśmie. I teraz patrz, na sam koniec przeczytam to. Proszę was, pomyślcie o tym, ugruntujcie to w sobie. Zobaczcie tą prawdę, nawróćcie się. Jeżeli wy to zaczniecie rozumieć, to zrozumiecie również inne rzeczy. I Bóg wyciągnie was z kłamstwa i prawdziwie staniecie się Jego uczniami. I poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Patrzcie na to. Objawienie jest pisane w chiazmie. Księgi Starego Testamentu, jak i w ogóle księgi Nowego Testamentu. Sposób pisania Hebrajczyków polega na tym, że y, najważniejsze rzeczy znajdowały się w środku księgi. Apokalipsę w pewnym momencie czyta się od tyłu, czyli czyta się rozdziałami, yy, tak jak normalnie, czyli dwudziesty, dwudziesty pierwszy, ale na takiej zasadzie, że akcja z dwudziestego pierwszego dzieje się przed dwudziestym. Jest jakby odwrócenie kolejności i nawiązanie do wcześniejszych wydarzeń. Zobaczcie tutaj. Dwudziesty rozdział wam przeczytam. I zobaczyłem anioła zstępującego z nieba, mający klucz do otchłani, mającego. I zobaczyłem anioła zstępującego z nieba, mającego klucz do otchłani i wielki łańcuch w ręce. On zstępuje do otchłani, czyli na ziemię. Tutaj otchłanią jest ziemia. I chwycił smok węża starodawnego, którym jest diabeł i szatan, i związał go na tysiąc lat.
I wrzucił go do otchłani, zamknął go i opieczętował, aby już nie zwodził narodów, aż się dopełni tysiąc lat, a potem musi być wypuszczony na krótki czas. I zobaczyłem też trony i zasiedli na nich i dano im władzę sądzenia. I zobaczyłem dusze ściętych z powodu świadectwa Jezusa i z powodu Słowa Bożego oraz tych, którzy nie oddali pokłonu bestii, ani jej wizerunkowi i nie przyjęli jej znamienia na czoło ani na rękę. I ożyli i królowali z Chrystusem tysiąc lat. A inni z umarłych nie ożyli, aż się dopełniło tysiąc lat. To jest pierwsze zmartwychwstanie. Tutaj mamy chiazm. Dostępuje w dziewiętnastym rozdziale wraca Chrystus, tu następuje zmartwychwstanie umarłych, szatan zostaje związany okolicznościami na tysiąc lat na ziemi, dlatego że cały świat jest otchłanią, jest zniszczony, dlatego że blask Jezusa Chrystusa, Jego świętość, yy, wszystko spali. Każdy człowiek, który nie jest odnowiony przez Boże Słowo i nie należy do Chrystusa, nie przetrwa spotkania z Jezusem, bo On jest ogniem trawiącym, On jest Bogiem świętym i nic nieświętego nie ostoi się przed Nim. I tutaj mamy chiazm. Mamy sytuację, w której yy, następuje zmartwychwstanie, święci zmartwychwstają, idą do nieba razem z Chrystusem, czyli mają udział w pierwszym zmartwychwstaniu. Natomiast szatan związany okolicznościami jest sam na ziemi, która jest otchłanią i błąka się tu przez tysiąc lat, kompletnie nie mając co robić, ponieważ nie ma tutaj ludzi. Wszystko zostało zniszczone. On z aniołami tylko tutaj przebywa. Natomiast my jesteśmy ludzie, zmartw- ludzie zbawieni, ludzie święci, ci, którzy ożyją i którzy zostaną przemienieni, będą w niebie z Chrystusem przez tysiąc lat. Błogosławiony i święty ten, kto ma udział w pierwszym zmartwychwstaniu. Nad nim druga śmierć nie ma władzy, lecz będą kapłanami Boga i Chrystusa i będą z nim królować tysiąc lat. A gdy się skończy tysiąc lat, szatan zostanie wypuszczony ze swego więzienia. I wyjdzie, aby zwieść narody z czterech krańców ziemi, Goga i Magoga, by zgromadzić je do bitwy. I tutaj mamy znowu chiazm. Te sytuacje dzieją się przed tymi, ponieważ kontekstowo tak to wynika i tak się to rozkłada. Wyjdzie, aby zwieść narody z czterech krańców ziemi, Goga i Magoga, by zgromadzić je do bitwy, a ich liczba jest jak piasek morski. I wyszli na szerokość ziemi, otoczyli obóz świętych i miasto umiłowane, lecz i zstąpił jednak ogień od Boga z nieba i pochłonął ich.
A diabeł, który ich zwodził, został wrzucony do jeziora ognia i siarki, gdzie jest bestia i fałszywy prorok, i będą męczeni we dnie i w nocy na wieki wieków. To jest śmierć wieczna, czyli zdezintegrowanie, koniec, całkowite wyniszczenie. I zobaczyłem wielki biały tron i zasiadającego na nim, sprzed którego oblicza uciekła ziemia i niebo, i nie znaleziono dla nich miejsca. A więc tu widzimy sąd, tu widzimy wyrok, a tutaj mamy sąd, czyli jest to chiazm, odwrócenie kolejności, co jest typowe dla Księgi Apokalipsy i do, dla wszystkich hebrajskich ksiąg. I zobaczyłem wielki biały tron i zasiadającego na nim, sprzed którego oblicza uciekła ziemia i niebo i nie znaleziono dla nich miejsca. I zobaczyłem umarłych, wielkich i małych, stojących przed Bogiem. To jest drugie zmartwychwstanie. Zmartwychwstanie na śmierć. W tym zmartwychwstaniu będą mieli udział wszyscy ci, którzy nie uwierzyli w Jezusa. I zobaczyłem umarłych, wielkich i małych, stojących przed Bogiem i otwarto księgi. Otwarto też inną księgę, księgę życia. I osądzeni zostali umarli według tego, co było napisane w księgach, to znaczy według ich uczynków. I wydało morze umarłych, którzy w nim byli, również śmierć i piekło wydały umarłych, którzy w nich byli, i zostali osądzeni, każdy według swoich uczynków. A śmierć i piekło zostały wrzucone do jeziora ognia. To jest druga śmierć. I jeśli się ktoś nie znalazł zapisany w księdze życia, zostanie wrzucony do jeziora ognia. To było pierwsze zmartwychwstanie dla tych, którzy należą do Chrystusa. Tu mamy drugie zmartwychwstanie oraz sąd, a tu mamy wyrok. Natomiast tutaj jest przyjście Chrystusa. Te wszystkie te wydarzenia dzieją się przy powrocie Jezusa, natomiast te po upływie tysiąca lat. To jest chiazm. I potem mamy o nowej rzeczywistości, którą czyni Chrystus, tutaj na ziemi. To wszystko jest napisane. Wiem, że to miał być ostatni fragment, ale jeszcze na zakończenie to wam przeczytam, abyście mieli całkowitą jasność w tym wszystkim i prawdziwie oderwali się z Babilonu. Wyjdźcie z Babilonu, ludu mój, abyście nie byli uczestnikami jego grzechów. Babilonem jest Kościół katolicki i wszelkie, wszelkie odstępstwo, kłamstwo i zła i fałszywa nauka. Wyjdźcie z Babilonu, jak czytamy w Księdze Apokalipsy, abyście nie byli uczestnikami jego grzechów. Patrzcie na to. Apostoł Paweł pisze o sytuacji życia wiecznego i zmartwychwstania. A nie chcę, bracia, abyście byli w niewiedzy oraz śmierci, czyli snu. A nie chcę, bracia, abyście byli w niewiedzy co do tych, którzy zasnęli, abyście się nie smucili jak inni, którzy nie mają nadziei, czyli ty, którzy, ci, którzy są bez Jezusa.
Jeśli bowiem wierzymy, że Jezus umarł i zmartwychwstał, to też tych, którzy zasnęli w Jezusie, Bóg przyprowadzi wraz z Nim przez zmartwychwstanie. Bo to wam mówimy przez słowo Pana, że my, którzy pozostaniemy żywi do przyjścia Pana, nie wyprzedzimy tych, którzy zasnęli, czyli umarli. Gdyż sam Pan z okrzykiem, z głosem Archanioła i z dźwiękiem trąby Bożej zstąpi z nieba, a zmarli w Chrystusie powstaną pierwsi. Zmartwychwstaną, powstaną ze snu. Potem my, którzy pozostaniemy żywi, razem z Nim będziemy porwani w obłoki, w powietrze, na spotkanie Pana. I tak zawsze będziemy z Panem. Dlatego pocieszajcie się wzajemnie tymi słowy. I to kiedy się wydarzy? Przy przyjściu Jezusa na ziemię, przy powtórnym Jego przyjściu, które będzie już niebawem, ponieważ odstępstwo sięga totalnego zenitu. Na samym koniec, no kochani, widzicie, ja kocham Słowo Boże i kocham was i z miłości do was to mówię. Jezus w siedemnastym rozdziale Ewangelii Jana mówi: a to jest życie wieczne, aby poznawali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Jeżeli ktoś myśli, że po śmierci będzie sobie jajecznicę na słońcu smażył, nic bardziej mylnego. Jeżeli się nie nawrócisz, to umrzesz, zmartwychwstaniesz do śmierci i zostaniesz zniszczony. Natomiast jeżeli prawdziwie się nawrócisz i uwierzysz słowu Chrystusa, przyjmiesz Jego zbawienie, będziesz przestrzegał Jego przykazań i ukochasz Go całym swoim życiem i poddasz Mu wszystko, uczynisz Go naprawdę Panem swojego serca, Panem swojego życia, to On cię zbawi i zachowa dla swego królestwa i zmartwychwstaniesz do życia w pierwszym zmartwychwstaniu. Kochani, dziękuję wam za to, że wysłuchaliście tego filmu i proszę was, żeby on wzbudził w was głębokie refleksje, a ja z całego serca modlę się za was. Nic nie mam z tych filmów, robię to całkowicie bezinteresownie dla Jezusa Chrystusa, ponieważ Go kocham, a w Nim kocham was i pragnę tego, byście byli zbawieni. Dlatego proszę was, nawróćcie się i przyjmijcie łaskę Chrystusa, która tak hojnie została na nas rozlana przez Jego krew. On prawdziwie oddał za nas życie na krzyżu i On prawdziwie cię zbawi, kiedy do Niego przyjdziesz. Natomiast Jego imię dzisiaj wszędzie jest bluźnione, yy, szczególnie przez tak zwanych chrześcijan, którzy we wszystkim umniejszają Chrystusowi, wierząc w kłamstwo, a nie w prawdę Jego słowa i Jego Ewangelii.
Z całego serca proszę was w imię Jezusa Chrystusa, nawróćcie się, pojednajcie się z Bogiem i wyjdźcie z Babilonu, którym jest wszelki instytucjonalny Kościół, i niech ten Babilon wyjdzie z waszego serca, a wykorzenić go może tylko słowo Jezusa Chrystusa. Gorąco się o to modlę i proszę was, abyście trwali w Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Amen.
Natomiast jaki to będzie przebieg? Yy, całe to gadanie o tysiącletnim królestwie tutaj na ziemi to jest fikcja i kłamstwo jezuickie, które jest siane i, i propagowane. Yy, większość właśnie kaznodziei internetowych i, i też właśnie z tych zwiedzionych yy, instytucjonalnych systemów głosi nastanie Królestwa Mesjasza na ziemi, tysiącletnie panowanie Jego tutaj, albo już teraz budują swoje królestwo. Natomiast cała rzeczywistość y, przyjścia Chrystusa będzie wyglądać w taki sposób. Y, jeszcze tylko powiem, skąd się biorą te koncepcje tysiącletniego królestwa albo tego pochwycenia sekretnego, co jest po prostu zwykłym idiotyzmem. To się bierze z nieczytania Pisma Świętego w całym kontekście, z odrywania Księgi Apokalipsy od całej Biblii oraz czytania Księgi Apokalipsy w sposób zły, ponieważ Apokalipsa jest chiazmem i należy ją czytać jakby w innej strukturze. Tam na środku dzieją się wydarzenia, które są, są najważniejsze, a potem ona, ona od pewnego momentu należy ją czytać od tyłu. Dlatego, że apogeum całej akcji dzieje się w środku, to jest jakoś dziewiętnasty rozdział, a te, które są później, są dopowiedzeniem do, do tego, co jest napisane w środku. Staro, właśnie Izraelici, Hebrajczycy, chiazm jest, jest typową strukturą literacką, którą oni się posługują. Tak samo jest pisana Tora. Należy umieć czytać i rozumieć Biblię i chcieć ją czytać i rozumieć w taki sposób, jak rozumiał ją Jezus i jak czytał ją Jezus i apostołowie. Jeżeli człowiek ma w sobie na tyle pokory, żeby to zbadać i zobaczyć i tak na to spojrzeć, to zrozumie treść pism. A jeżeli nie, no to nie zrozumie i będzie siał takie kłamstwa, jak większość tych zwanych, tak, tak zwanych tych zielonych, zwiedzionych protestantów. Natomiast jak to będzie przebiegać? Kiedy czas się wypełni, Chrystus wróci na ziemię.
I wtedy nastąpi tak zwane pierwsze zmartwychwstanie. Ludzie, którzy zasnęli w Chrystusie, powstaną z martwych. Ci, którzy na świecie będą w czasie Jego przyjścia, zostaną przemienieni. Cała ziemia natomiast i wszyscy ludzie, którzy nie wierzą w Chrystusa i w ogóle wszystko zostanie spalone blaskiem przyjścia Pana, a ludzie zmartwychwstali zostaną wzięci do nieba na tysiąc lat. I tam będzie królestwo Mesjasza, tam będą gody baranka, tam będzie yy, uczta weselna. Tak jak Jezus się modli, aby oni byli tam, gdzie ja jestem. Tysiąc lat będziemy z Chrystusem królować w niebie. Dlatego, że Pismo musi się całe wypełnić. Izajasz i Jeremiasz przepowiadają całkowite zniszczenie ziemi po przyjściu Mesjasza. Natomiast na ziemi będzie tylko szatan spętany. Będzie, ziemia będzie otchłaniem, a on będzie spętany okolicznościami, ponieważ nie będzie mógł nikogo zwodzić, ani nic robić, bo nie będzie ludzi na ziemi. Wszystko będzie zniszczone. Zobaczy cało, całe, cały skutek zła, które czynił. Totalne zniszczenie ziemi. Natomiast my będziemy z Chrystusem w niebie. Kiedy upłynie tysiąc lat, Nowe Jeruzalem zstąpi z nieba. I będzie miało miejsce tak zwane drugie zmartwychwstanie, czyli zmartwychwstaną wszyscy ci, którzy do Chrystusa nie należą. I oni zmartwychwstaną tak samo źli i tak samo zwiedzeni, jak umarli. I szatan wtedy ich zwiedzie i dokona się na nich sąd. Oni przystąpią do szturmu na miasto umiłowane i jak czytamy, ogień zstąpi z nieba i pochłonie ich. I oni zginą w ogromnych męczarniach i umrą, zostaną zniszczeni. Natomiast Nowe Jeruzalem wstępujące z nieba zakorzeni się na ziemi i nastąpi odnowienie wszystkich rzeczy. I na tej ziemi będzie królestwo Mesjasza, wieczne królestwo w Nowym Jeruzalem. Będziemy żyć i tak jak mówiłem, każdy będzie miał swoją winnicę i będziemy prawdziwie kochać naszego Ojca i naszego Pana, Jezusa Chrystusa. I to jest chronologia czasów ostatecznych. Natomiast te wszystkie bajki, że my będziemy kimś tutaj rządzić, to jest chora ambicja chorych umysłów, które ciągle chcą kimś rządzić, które nie potrafią uznać władzy Mesjasza. Jezus jest tylko Panem i w Królestwie Chrystusa Chrystus jest na pierwszym miejscu. Ojciec jest na pierwszym miejscu. Króluje Ojciec i Syn, a my mamy społeczność z Ojcem i z Jego Synem, kiedy wierzymy w Jezusa Chrystusa, kiedy zachowujemy Jego przykazania, kiedy mamy wiarę Chrystusa i postępujemy według Jego przykazań.
W Królestwie Mesjasza to Mesjasz jest na pierwszym miejscu. Wszyscy do Niego lgniemy, wszyscy o Nim mówimy i co należy robić teraz w tych czasach ostatecznych? Głosić Królestwo Boże, głosić Mesjasza, mówić o Chrystusie, aby ludzie się nawracali, mówić o przykazaniach Bożych, aby zachowywali Boże przykazania, aby zachowywali szabat, bo szabat będzie na nowym niebie, po, pod nową, na nowej ziemi i pod nowym niebem, aby przestrzegali Bożych przykazań, aby czynili Boże Słowo, aby nawracali się całym swoim sercem do Chrystusa, poznawali Go i zachowywali wszystko to, co On powiedział. Żeby nie bali się władzy, żeby y, zmienili swoje życie, żeby nie brali udziału w, w niegodziwych uczynkach ciemności, aby byli pouczeni o tym, do czego prowadzi farmakologia, do czego prowadzą szczepienia, do czego prowadzi farmacja, do czego prowadzi y, całe to zło i kłamstwo, które jest siane przez szatana. Moi kochani, to właśnie jest to. Mamy głosić prawdę. Mamy głosić nadejście Królestwa Chrystusa, który zakończy wszystko to, co się na tym świecie dzieje. Ten cały wyzysk, kłamstwo, uzurpację, zło, który po prostu to zniszczy. I kiedy my wierzymy w tego Chrystusa, w prawdziwego Mesjasza, Króla Królów i Pana Panów, w naszego ukochanego Pana Jezusa, nie musimy się niczego bać. Bo nawet jak nas zabiją, to zmartwychwstaniemy. Co oni nam mogą zrobić? Mogą nas jedynie zabić. A jeżeli nas zabiją, to Chrystus nas w czasie ostatnim podźwignie z martwych. Natomiast koncepcja nieśmiertelności duszy to jest filozofia platońska i arystotelesowska. I to jest typowe dla pogańskich, satanistycznych doktryn, którymi cały ten świat się rządzi. Moi kochani, nieśmiertelny jest, tyl- nieśmiertelny jest tylko Bóg, natomiast człowiek po śmierci zasypia i zmartwychwstaje albo do życia, albo do śmierci. Żaden człowiek nie idzie po śmierci ani do nieba, ani do piekła. Po prostu śpi. I zmartwychwstanie albo w pierwszym zmartwychwstaniu, albo w drugim zmartwychwstaniu. Natomiast kiedy Jezus Chrystus wróci na ziemię, osobiście uważam, że będzie to bardzo szybko, bardzo blisko, ponieważ cały ten czas przyspiesza. I moi kochani, proszę was, żebyście byli gotowi tak, jakby Jezus miał wrócić teraz. Żeby nic nie było dla was ważniejsze niż Chrystus. Aby On był dla was najważniejszy. Abyście byli gotowi. Jezus wraca, Panie, jestem Twój. Żeby nic nie wiązało waszego serca, ale żebyście byli prawdziwie W Chrystusie Jezusie. I czy Jezus Chrystus wróci dzisiaj, jutro, pojutrze, za rok, za dwa, za dziesięć lat? Wy macie być gotowi teraz. Nawet jeżeli miałby wrócić za sto lat, wy macie być gotowi tak, jakby miał wrócić teraz. Czyli żyj tak, jakby Chrystus miał wrócić teraz, a planuj w Chrystusie Jezusie miłość tak, jakby miał wrócić za sto lat. Czyli ja na przykład robię studia, pracuję i tak dalej, więc żyję. Sami widzicie, to życie, jest ono jawne, niczego nie ukrywam. Chcę, chcę, żebyście widzieli, że cała Ewangelia realizuje się właśnie w naszym życiu. Ale jestem gotowy. Dlatego i wy idźcie, róbcie te pragnienia, które Chrystus wlewa w wasze serca. Jeśli pragniesz pomagać dzieciom, to idź to robić. Jeśli chcesz otworzyć warsztat samochodowy, to idź to robić, ale zrób to z Chrystusem, a nie bez Niego. Zawsze, gdziekolwiek spotykasz się z człowiekiem, tam on potrzebuje prawdy. Bóg nie chce, żebyśmy zamknęli się w domach, tylko żebyśmy byli wśród ludzi i zanieśli im Jego.